Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia na terenie jego domu zostaje zorganizowane wyzwanie. Kto ostatni wyjdzie z kręgu, wygrywa 1 000 000 złotych. Nasz bohater postanawia wziąć w nim udział. Czy uda mu się wygrać? Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 6,5 tysiąca kciuków w górę. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i nie uwierzycie, ale właśnie słuchajcie, wracam sobie ze sklepu i coś dziwnego dzieje się przy moim domku. Zobaczcie, stoi tam jakiś pan w garniturku, tutaj jakieś normalnie wypasione auto, jakiś puchar normalnie chyba dla zwycięzcy, jakiś napis, że tu jest jakiś challenge, jakieś wyzwanie. Jestem bardzo ciekawy, o co tutaj chodzi i czemu w ogóle to się wszystko dzieje przy moim domku. Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, witam pana.
Kamery? Dzień dobry. Co tu się dzieje?
Zapraszamy na konkurs, który jest organizowany w pana domu, ponieważ pani Gplayka się na niego zgodziła.
Aha.
Proszę pana, czy chce pan brać udział w tym oto konkursie?
I co?
Do wygrania mamy 1 000 000 złotych i oto to piękne, wystrzałowe auto, które nikt jeszcze w tej miejscowości nawet takiego nie ma.
A co można wygrać? Widzę, że tutaj autko.
To najnowszy po prostu jest, proszę pana, model.
No dobra, chwila. Wie pan co? Ja muszę tutaj przedyskutować z moimi widzami. Słuchajcie widzowie, myślicie, że to dobry pomysł, żebym w ogóle wziął udział w tym challenge'u?
Dobrze,
Jeśli tak, to możecie zostawić już teraz kciuka w górę i napisać tak w komentarzu i zobaczymy, ile z was jest i ile jest chętnych, żebym tutaj właśnie brał udział. Nie wiem jeszcze za bardzo, o co chodzi, ale naprawdę nagroda, słuchajcie, wygląda solidnie. 1 000 000 złotych i takie autko.
to ja może panu powiem o zasadach, bo konkurs polega na tym, że w momencie, kiedy wchodzi pan tutaj za to czerwone koło, które jest wokół pana domu, proszę wejść sobie jeszcze na wieżę i zobaczyć, jak to z góry wygląda.
No oczywiście, oczywiście. Jasne.
Kto wyjdzie jako ostatni, to ten wygrywa te oto nagrody. Już tam paru uczestników akurat jest.
Aha, i kiedy zaczynamy ogólnie tutaj?
No, zaczynamy w tym momencie, kiedy pan przejdzie przez tą czerwoną oto linię.
Dobra, czyli będziemy musieli, słuchajcie, przejść za tą czerwoną linię i nie będziemy już mogli w ogóle z powrotem wyjść. Takie mam normalnie przewagę, że tu jest mój dom i ja tak naprawdę tu znam każdy zakamarek.
Nie, nie.
Proszę pana, biorę w tym udział ze względu na to, że bardzo dużo widzów zostawiło mi kciuka w górę i wchodzę do tego okrągu i rozpoczynamy challenge.
Dobrze.
Także dziękuję tutaj.
Dobrze, chwila, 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 chwila. Nie, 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 proszę pana.
Tak?
Zapraszam do kamery. Proszę powiedzieć jeszcze parę słów o sobie. Ja tutaj nagrywam.
Dzień dobry. Tu jest GPlay i zamierzam ogólnie wygrać ten challenge. Kibicujcie mi, trzymajcie kciuki, a jeśli jeszcze tego nie robicie, widzowie, i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, to koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, ponieważ nasza armia będzie wynosiła już niedługo 2 miliony osób, także bardzo, bardzo dużo. Wpadajcie też do sklepu gplay.pl po super ciuchy i gadżety.
Super, super, super. Już mamy nagrane.
Taka mała może, mała reklama, ale możemy lecieć, tak proszę pana, mogę wbijać?
Dobra, proszę wchodzić.
Dobra, także 3, 2, 1, wskakujemy, słuchajcie.
3, 2, 1, start!
Jesteśmy już w okręgu, a mogę tutaj stać do kiedy w ogóle?
Nie, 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 nie.
Tutaj? O, dotąd nie mogę wyjść z okręgu, ale na okręgu mogę stać, tak? Mam taką nadzieję. No dobra, słuchajcie, także jesteśmy w środku. Patrzcie, tutaj w ogóle jakieś krzyżyki są pozaznaczane. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale zobaczymy, jacy są tutaj uczestnicy. Patrzcie, już stoją tutaj. O, siemanko, GPlay, Nubek, słuchajcie, Pro, Hacker i Alex. I tutaj są jakieś krzyżyki. W ogóle, wiecie co, mam pomysł? Zamykamy się tutaj na klucz. Haha, nie wejdziecie, koledzy. Nie wejdziecie teraz, słuchajcie, tutaj. Ja mam tylko dostęp do mojego domku. Mam tutaj, słuchajcie, jedzenie. Zamykamy szczelnie dom z każdej strony. Mam nadzieję, że mam zapasy tutaj w lodówce i że Gplayka, słuchajcie, zrobiła tutaj. Ej, nic nie ma w lodówce, poważnie, słuchajcie. Wszystkie szafki są puste. Tutaj normalnie jest przesada, słuchajcie. Jest tylko kluczyk, o, i tutaj normalnie jakiegoś dirta mam pełno. Nie wiem ogólnie, na razie mi nie jest potrzebny, ale słuchajcie, zamykamy na klucz.
Ale oni to mają dużo ubrań tutaj. Ja nie mogę, same szafy normalnie z ubraniami.
Co? Lumi, co ty tutaj robisz w moim domku?
Oj.
Co ty tutaj zamierzasz, co? Też bierzesz udział w tym challenge'u? Nawet nie wiedziałem, że ty tutaj bierzesz udział. Już się tutaj schowałaś u mnie?
No biorę też udział. Tak, no schowałam się, bo wiesz co, bo niech oni sobie siedzą na dworze, a ja wolę sobie siedzieć tutaj w domku. A ty też bierzesz udział w takim razie?
Słuchaj, no też biorę udział, przecież to jest mój dom w ogóle, że Gplayka się na to zgodziła. Słuchaj, w ogóle dużo jest uczestników. Czy ty zabrałaś jedzenie z naszej lodówki?
Wiem, widziałam.
Bo w ogóle jest problem. Mam tylko to i to, słuchaj. I wiesz co, i tak naprawdę nie mam pojęcia.
Nie, ja nic nie brałam, absolutnie, nie, nic, kompletnie.
O, no mam nadzieję, słuchaj, Lumi, także w ogóle może jakaś współpraca, co?
No.
Słuchaj, a wiesz co, w ogóle bardzo łatwo można by wypchnąć tutaj kogoś, po prostu cyk, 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 na samej krawędzi, to jest niebezpieczne.
Dobra. No, to byłoby niezłe.
Wiesz co, Lumi? Bo tu w ogóle są takie krzyżyki i się zastanawiam, co jest pod tymi krzyżykami. Może to są jakieś, słuchaj, ułatwienia albo jakieś dodatki. Myślisz, że warto by było się tu wkopać, na przykład, słuchaj, pod ten krzyżyk i zobaczyć, co tam jest?
No. Dawaj, dawaj.
Może coś zdobędziemy.
O.
Masz jakieś, słuchaj, rzeczy? Przygotowałeś się w ogóle tutaj? Bo ja tylko mam piąchę i mi bardzo to powoli idzie, słuchaj, te wykopywanie bloków.
Ja ogólnie mam kilofa, jakbyś chciał.
Ej! Coś tutaj jest, Lumi, patrz! W ogóle dokopałem się. Ej, ja nie mogę.
Pokaż.
Widzowie, widzicie? Tutaj jest chyba jakiś parkour. Tam jest karta.
O, ja cię.
Ej, Lumi, czekaj, bo tutaj jest bardzo ciasno.
Dobra.
Ja postaram się przeskoczyć. O nie, dzięki, zepchnęłaś mnie, Lumi. No ja nie mogę. Ja cię kręcę. Spaliłem się w lawie, słuchajcie. Ale dobra, teraz jestem tutaj. Słuchajcie, ja tutaj lecę po tą kartę, żeby mi tylko nie wleciała do lawy, żeby mi tylko nie wleciała do lawy. Dobra, mam. Nie wiem, gdzie jest Lumi, słuchajcie. Dobra, jesteś Lumi?
Tutaj.
O dobra, przesuń się, ja teraz tam lecę zobaczyć.
Tak.
Ej, w ogóle, słuchaj, tam jest karta, ale ta karta nawet chyba nie była potrzebna, bo widzę, że tam w ogóle, słuchaj.
Dobra.
O nie, znowu się spaliłem! Lumi, ja nie mogę, to nie jest łatwe, bo ja się zaczepiam o tą normalnie drabinkę i przez to tak naprawdę mi jest ciężej. Okej, dobra.
O, ja też wpadłam, ja też wpadłam.
Ja nie mogę, słuchajcie, skoczę z tej drabinki, to jest w ogóle przesada. Masz jakieś w ogóle bloki, Lumi?
O, No nie, nie mam żadnych bloków.
Dobra, ja to zrobię inaczej. Słuchaj, normalnie trzeba w ogóle znaleźć dobry moment, żebyśmy się już nie trzymali tej drabinki, tylko to nie jest takie łatwe wbrew pozorom, słuchajcie widzowie. Także w ogóle musimy tutaj lecieć. Ej, drzwi się pojawiły! Drzwi się tam nagle pojawiły jakimś dziwnym cudem. Dobra, także teraz słuchajcie, kolejna próba i udało mi się. Dobra, udało mi się, hop i hop, żeby teraz tylko do końca. Zobaczymy właśnie tutaj, czy ta karta zadziała. I dobra, jesteśmy. Lumi, jestem tutaj już.
Topię się, dobra.
Ej, tutaj są jakieś w ogóle dziwne blazy elektryczne. Ej, jest jakiś tutaj normalnie napis challenge. Ej, dobra, czekajcie, ja tutaj w ogóle nie jestem przygotowany.
GPlay, otwórz mi drzwi, otwórz drzwi.
Dobra. Ej, Lumi, ja nie mogę otworzyć, słuchaj. Nie mogę otworzyć, bo trzymaj tutaj kartę, weź tą kartę. A ja, słuchaj, tutaj normalnie idę.
O, dobra.
Ja nie mogę, tu są jakieś blazy. Ej, dobra, elektryczne blazy w ogóle, pomóż mi, pomóż mi, Lumi.
Ty, co to jest?
Dawaj, ja nie mogę. Słuchaj, one są tutaj normalnie elektryczne, uważaj, bo cię mogą porazić prądem w razie co. Dobra, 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 jakoś sobie poradziliśmy. Ej, normalnie, mam nadzieję, że z tego okręgu nie wyszliśmy.
Dobra.
Patrz, tutaj jest jakaś ukryta skrzynka. Patrz, lawa.
Aha.
Będziemy mogli normalnie w lawie wtopić jakiegoś normalnie uczestnika. Ej, ile normalnie tutaj jest, patrz, kulek śniegowych. Ile kulek śniegowych, przecież kulkami śniegowymi też będzie...
Ty, można ich spychać przecież, nie?
No, normalnie lawą.
Kulkami.
Ej, patrz, tutaj w ogóle jest jakiś, słuchaj, command block.
Ja sobie wezmę.
O co tutaj chodzi, słuchaj, Lumi? Czy tutaj miało być jakieś wyjście? Może musimy zrobić, słuchaj, guzik i postawić tutaj blok i ten command block nas gdzieś przeniesie. Masz może jakieś...
O, tu znalazłam.
O, masz guzik? Dobra, to teraz blok.
To, tak, tak.
Czekaj, spróbuję zrobić tutaj blok ze śnieżek. I ciekawe, czy na tym bloku będzie można położyć ten guzik.
Okej.
Za momencik, słuchaj, sprawdzimy. To może jest jakaś zagadka, słuchaj. Dobra, spróbuj kliknąć, zobaczymy, czy zadziała.
Dobra.
Ej, Lumi zniknęła.
Jestem.
Dobra, to teraz ja. Ej, dobra, jesteśmy, Lumi. Ej, to teraz będzie można kogoś zrzucić śnieżkami.
Super.
Masz śnieżki? Słuchaj, może się podzielimy.
Tak, mam.
Ja się zajmuję na przykład nubkiem. Słuchaj, postaram się...
Ja biorę Alex. Ja biorę ogólnie Alex.
Dobra, dobra.
Co, Alex? Ej, co ty robisz?
Ej, Lumi, uważaj! Uważaj, bo ona się na ciebie rzuciła.
Przestań. Nie, przestań, chodź, no przestań, Alex.
Ej, ja nie mogę, wypchnęła cię.
O nie.
Lumi, przegrałaś, ale się dałaś. Dobra, a ja nubka tutaj wypycham. Nubek,
A wiesz co ci Play, wiesz co ci powiem? Jak coś, to bardzo ci ogólnie kibicuję i chcę, żebyś to wygrał.
No?
A ja idę na dalszy pojedynek po prostu z nią.
No dobra, ej, normalnie Nubek, ty przegrałeś też, widziałem już, byłeś zepchnięty normalnie i to każdy już widział, każdy potwierdza, słuchaj Nubek, że tak naprawdę przegrałeś, także odpadasz i zostało nam, ej, czyli co, wychodzi nam, że tylko został, ej, a gdzie jest G-Playek w ogóle? Przecież GPlayek jeszcze tu był. Ej, GPlayek coś kombinuje, muszę znaleźć swojego synka, bo on, słuchajcie, gdzieś się tutaj mógł skitrać i on, słuchajcie, mógłby też wygrać, słuchajcie, ten normalnie challenge, bo jest u siebie w domku, pewnie może się gdzieś schował u siebie w pokoiku albo w ubikacji. Na szczęście, słuchajcie, nikt się nie wkradł.
Miam, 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 ale to takie pyszne wszyściutko jest.
Ej, on coś je!
Ale ta gierka to taka fajna, ja cię kręcę.
Słyszycie?
Ale super, jeszcze ciasteczko jedno, miam, miam, O ja cię, jakie...
GPlayek, słuchaj, skąd ty masz te ciasteczka? My mamy tutaj niedobór jedzenia, słuchaj, po pierwsze, zabieram ci tutaj ten laptop, zabieram ci te ciasteczka, słuchaj.
Tato, bo... Tato...
Zjadłeś praktycznie wszystkie ciasteczka, GPlayek, co jest grane w ogóle?
Głodny po prostu byłem, głodny byłem, musisz to zrozumieć, że twój synek był głodny, więc wziąłem sobie ciasteczka dla siebie, bo chcę wygrać 1 000 000 złotych i auto.
Słuchaj, GPlayek, ogólnie rzecz biorąc, może my byśmy jako ojciec i syn tutaj na przykład, słuchaj, współpracowali, może razem wygramy, słuchaj, to wyzwanie. Co ty na to? Myślisz, że to dobry pomysł?
No dobra, tata, możemy razem wygrać, to się podzielimy wtedy. Ja będę jeździł autem, a ty będziesz miał pieniążki.
Słuchaj, wiesz co? Dobra, słuchaj, bo tak naprawdę tutaj widzisz, są takie krzyżyki, zostały jeszcze dwa. Jest tam i tutaj, może razem byśmy tam zeszli, ponieważ ostatnio z Lumi, słuchaj, zdobyliśmy śnieżki, dzięki którym możemy wypychać innych rywali, słuchaj, na przykład poza okrąg.
Oj. Tak?
Na przykład jak będę chciał, to ciebie, słuchaj, wypchnę, GPlay, jak będziesz niegrzeczny.
Nie, tato, nie, tato nie możesz.
Słuchaj, także uważaj, żeby tylko, słuchaj, nie wyjść przy samej krawędzi, ostrożnie, ostrożnie. I słuchaj, ja proponuję, żebyśmy my tutaj zajrzeli i zobaczyli, co jest pod spodem, pod tym krzyżykiem.
Dobra, to ja idę tak przy ścianie będę szedł.
Co ty na to, GPlayek?
Dobra.
Dobra, to dawaj, wkopujemy się.
Tak, tak.
Czekaj, zniszczę tutaj ten krzyżyk. Okej, coś tam jest, coś tam jest, GPlayek. Chodź, zobaczymy i może uda nam się tutaj coś zdobyć.
Dobra.
Okej, jest tu jakaś perkusja, w wolnej chwili będzie można pograć.
O, ale fajnie, tato.
Patrz! Jest jedzenie!
Co?
Więcej jedzenia, dzięki czemu będziemy mogli, słuchaj, po prostu dłużej przetrwać.
I jakieś zadanka.
Bo potrzebujemy kod GPlayek tutaj, wiesz, do tego jedzenia. Jak go zdobyć tylko? Tu jakieś są zadania chyba, wiesz?
No, to chyba musimy je rozwiązać, to może tato będziesz czytał tutaj te zadania, co tutaj są.
Dobra, poczekaj, zadanie numer 1, uwaga. Słuchaj, ile żelaza potrzeba, aby stworzyć kocioł?
Dobra.
Widzowie, wiecie może? Może podpowiedzcie nam w komentarzu. Na pewno by nam się przydała taka podpowiedź. GPlayek, ty wiesz, ile żelaza potrzeba, aby stworzyć kocioł? Słuchaj, miałeś to w szkole?
Oj, tato, ja takich rzeczy to jeszcze w szkole nie miałem. Ja to umiem tylko do 3 po prostu na razie liczyć.
Mi się zdaje, synku, że to po prostu w taką literkę U trzeba ułożyć i że to jest 7. Nie jestem pewny, ale bym zaryzykował i dał na pierwsze 7, wiesz?
Dobra.
Także siódemka, słuchaj. Zobaczymy, jak widzowie nam podpowiedzą. Jaką ocenę dostał GPlayek na sprawdzianie z historii?
O nie, o nie, o nie.
Jaką ostatnio dostałeś G... Ej, ja nawet o tym nie wiem, GPlayek. Jaką dostałeś ocenę? Dostaniesz ciastko, jak się tutaj podzielisz tą informacją.
Szóstkę dostałem.
Szóstkę?
Nie no.
Poważnie?
No, tato, bo ja dostałem dwóje, ale ja bym, tato, nie chciał, żebyś ty po prostu o tym wiedział, że ja dostałem dwóje.
GPlayek? Wiesz co, bo ja zaraz tutaj normalnie cię wykluczę, GPlayek, to mi się bardzo nie podoba, że chciałeś tutaj mnie oszukać po pierwsze, a po drugie, że się nie przyznałeś. To jest bardzo ważne, ponieważ my musimy odgadnąć kod, słuchaj, i ty nie możesz kłamać.
No tato, ale wiesz co, no ty nie możesz być na mnie zły.
No nie mogę być zły, bo dostałeś dwóje. Właśnie, że mogę być zły, słuchaj, bo dostałeś dwóje, powinieneś dostać jakąś lepszą ocenę, na przykład piątkę chociażby, to by było fajna ocena. Dobra, nieważne, GPlay. Mam dla ciebie teraz proste zadanie matematyczne, bądź trudne, zobaczymy. 9 plus 0 razy 3, ile to jest?
Dobra. Tato, ale ja ci mówiłem, ja umiem tylko liczyć do 3. To jak ja nie umiem mnożyć nawet, ani dzielić.
No słuchaj, na początku to jest mnożenie, czyli 3 razy 0, 3 razy 0 to jest 0, a 0 plus 9 to jest 9, czyli przedostatnia liczba, czyli trzecia to jest 9, czyli mamy 7, 2, 9, bo dwóje dostałeś i gdyby było, słuchaj, piątka, to by była ta druga liczba, to by była piątka.
Oj, tato, ty już przestań, już mógłbyś zapomnieć o tym po prostu, że dostałem dwóje.
Nie zapomnę, słuchaj, tego, GPlayek, nie zapomnę tego, dobra? I dobra, czytam ostatnie zadanie. Ile mikrofonów było przed domem Gplaya? A tam ten pan prezenter, słuchaj, normalnie w telewizji tam musiałem ten... Mi się zdaje, że tam dwa mikrofony były. To by, ty widziałeś, GPlayek, ile tam było?
Tak, bo mama z panem razem śpiewała przez te mikrofony i we dwójkę stali i śpiewali, to były dwa.
Dobra, czyli tak, 7, 2, bo dostałeś dwóje. I później 9, 2. Ej, ja nie mogę, GPlayek, tutaj jest pełno jedzenia, my przetrwamy tutaj normalnie i to przetrwamy najdłużej z wszystkich.
Dawaj, tato!
Słuchaj.
Dawaj, dawaj, dawaj całe jedzenie dla synka!
Dawaj normalnie, wiesz, jak się możemy teraz najeść? Na cały dzień się możemy najeść, już nie będziemy nic musieli jeść, synku. W ogóle tu jest też fajna kryjówka, zobacz, jak jesteś głodny, GPlayek.
Ale super!
Oj, prawie wylała mi się lawa.
Ja cię tyle tam niam, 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 niam.
Dawaj tą lawę, GPlayek, bo mi się ona przyda w ogóle tutaj później, może mi się przyda do wykluczenia jakiegoś tutaj członka.
O nie! Dobra.
Także co, jemy? Am niom, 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 niom.
No ja tu jednego za... A niam, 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 niam.
Dawaj, wcinamy.
A niam, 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 niam.
Ty, w ogóle jak my się stąd wydostaniemy? Tą drabinką chyba wyjdziemy normalnie. Dobra, to dawaj tutaj część jedzenia sobie zostawimy.
Ja sobie wziąłem burgera.
Zamkniemy to. Będziemy tutaj mieli tajną po prostu stołówkę, o której nikt nie będzie wiedział. Dobra, także tutaj teraz wystarczy to zakryć. O, dobra, dirt. Cyk, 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 cyk. Wiesz co, GPlayek, bo ty dostałeś...
No.
Oj, wiesz co, w ogóle twój laptop, słuchaj, mi wyleciał, GPlayek.
O, laptopik mój, zaraz sobie jeszcze pogram.
Ej, ha! I słuchaj, odpadasz, GPlayek.
Tato.
Za to, że dostałeś dwójkę normalnie, to nie będziesz się bawił razem z nami w tym challenge'u.
A idź ty, tato, oszukujesz tylko.
Słuchaj, normalnie poleciałeś za laptopem, jak się dałeś wrobić, GPlayek, ja cię kręcę.
Idź ty, tato, idź ty, tato, normalnie, niedobrze.
Kolejny normalnie zawodnik wykluczony, słuchajcie. Także został nam haker i pro. Tylko gdzie jest, słuchajcie, pro? W ogóle pro nam gdzieś zwiał. Hakerze, a może chcesz tutaj sobie coś zjeść? Normalnie mam burgerka, ale ci nie dam tego burgerka, bo sam musiałem sobie na niego zapracować. Dobra, tutaj jest...
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ej, o co ty? Ej, byłeś Steve'em i się przebrałeś szybko tak normalnie w tą zbrojkę diaksową?
Zaraz sobie tu wyjdziesz. Wyjdziesz zaraz stąd.
Ja cię kręcę, słuchajcie, on jest pro, mega pro.
Ej, co ty ode mnie chcesz? Co ty mnie tutaj atakujesz? Chcesz mnie wypchnąć z tego pola?
A tego sobie ciebie po prostu atakuję, bo chcę ciebie...
Tak? No to masz tutaj normalnie dostaniesz.
Przestań, przestań!
Zaraz dostaniesz, słuchaj, śnieżkami.
Chcę ciebie po prostu wykluczyć z tej gry i chcę wszystko wygrać. Wszyściusieńko po prostu.
Nie ma szans, słuchaj.
Ej, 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 ej.
Masz tutaj trudnego zawodnika. Chodź tutaj, pro, chodź ci coś pokażę. Normalnie zobacz, normalnie pyk.
Nie!
Lawę ci wylewam, normalnie nie zejdziesz teraz stąd, haha. I co teraz?
Oj, przestań!
I co teraz?
Moglibyśmy jakoś wspólnie współpracować czy coś, a nie kłody tutaj pod nogi mi kładziesz.
Prawie wypadłem stąd.
No widzisz?
Dobra, słuchaj, chodź pro, bo tak naprawdę tutaj jest taki jeszcze jeden krzyżyk. Moglibyśmy, słuchaj, tam razem zejść i zyskamy przewagę na hakerze, bo on tak naprawdę, słuchaj, może nas hakować i wiesz co, wykluczyć po prostu z rozgrywki. Zostaliśmy w trójkę. Słuchaj, jak w dwójkę będziemy współpracować, wykluczymy hakera, to zostajemy tylko we dwoje. Co ty na to? Robimy to?
No dobra, dobra.
Robimy ten plan?
No możemy tak zrobić, możemy tak zrobić.
Dobra. Słuchaj, na poczet naszego sojuszu trzymaj tutaj ciasteczko i burgerka, bo zdobyłem jedzenie, żeby tutaj mieć przewagę.
Dzięki. Niam, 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 niam. No. A gdzie zdobyłeś to jedzenie i nikomu tutaj... Przestań, przestań tymi śnieżkami teraz rzucać.
Słuchaj, jak ty jesteś pro, to może masz diamentowy kilof.
No.
Może byś tutaj wykopał, słuchaj, nam ten krzyżyk tutaj ostatni. Dawaj, wkopujemy się do środka.
No, poczekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wezmę z mojej kieszonki sobie kilofa.
Ja tutaj zniszczę to, żeby nie było widać, słuchaj.
Gdzie to było?
Dawaj, kop tutaj, kop tutaj. To gdzieś tutaj było, bo schowałem. O dobra, dawaj ten jeszcze, wykop tutaj. Jaki ty jesteś pro, jak ty szybko wykopujesz normalnie. Ej, dobra, wow. Ej, co jest grane w ogóle? Tu są jakieś lasery, przeszkody normalnie. Jakie normalnie cuda niewidy.
Ty, o co tu chodzi?
Ej, uważaj, bo tutaj normalnie lasery są niebezpieczne. Ała, normalnie dziabnął mnie laser. Pół życia mi zabrał. Uważaj normalnie, pro, bo to nie jest łatwe. Dobra, tam jest jakaś skrzynka i wędka jest. Będzie można dzięki temu wykluczać innych uczestników. Dobra, ja nie mogę, normalnie znowu mi pół życia. O nie, dwa serduszka mi zostały.
O nie, spadłem.
Uważaj, uważaj pro, bo to jest trudne.
Oła.
Dobra, tutaj przeskakujemy. I dobra, jesteśmy na ostatniej prostej. Tutaj, słuchajcie, teraz mamy taki tor przeszkód. Dobra, spokojnie, spokojnie, tędy.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, jak tam ci idzie? Wszystko w porządku?
No, dobrze, dobrze, spoko, spoko idzie. Teraz myślę, jak to dalej by przeskoczyć.
Dobra, dobra, dobra. Ja już jestem, słuchaj. O nie, tutaj. Oj, dobra, mam wędkę i mam dwa mieczyki normalnie. Ej, czekaj tutaj. Normalnie zaraz cię...
Ej, co ty robisz?
W kolce cię tutaj.
Przestań, przestań.
Dobra, to siemano. Siemano normalnie, pro.
Przestań, przestań.
Ej, dwa mieczyki mam, słuchajcie, wszystko mu zabrałem, wszystko mu zabrałem.
Oła, kuje mnie tu wszystko.
Teraz, słuchajcie, możemy podpuchę zrobić dla hakera. Mamy wędkę i słuchajcie, przyświrujemy tutaj coś. Teraz może się przyda tutaj ten dirt. I mam pomysł, mam pomysł. Ja idę sobie tutaj, haker, wiesz co, pozwiedzam sobie trochę. O, bo tutaj zrobię sobie taką piramidkę fajną, bo w ogóle bardzo tutaj mi się podoba. Okej, słuchajcie, wzdłuż tego robimy tutaj. I teraz będziemy mogli... Patrz, w ogóle idę na ryby normalnie, haker. Idę na ryby, tutaj patrz jak fajnie. Okej. I słuchajcie, już coraz bliżej jest. Dawaj, dawaj, dawaj. I wypchnąłem cię normalnie, haker odpadasz. Haker odpadasz, normalnie jesteś poza okręgiem. A wiesz co jest najlepsze, że teraz normalnie pyk i jeszcze tutaj lawę spuszczam, <laughs> ha. No i haker został wykluczony. Ej, tylko gdzie jest pro, słuchajcie?
To jest mój ostatni zawodnik. On teraz może tutaj knuć jakiś na mnie plan. Teraz, słuchajcie, zaczynam się obawiać, bo tak naprawdę...
O ja cię, jaka tam lawa się zrobiła, ja cię kręcę.
Gdzie ty jesteś normalnie, pro? Gdzie ty jesteś, co?
Z tego dachu to wszystko widać, tu, na górze.
O, ty tam się schowałeś? Słuchaj, ja mam dwa mieczyki diaksowe, słuchaj, wiesz?
Haha, co?
Chodź tutaj, zaraz cię...
O nie!
Chodź podejdź tutaj do krawędzi, chodź ci tutaj.
No co?
O, spadłeś?
Co? O nie, o nie, weź, bo już nie mam tyle serduszek, nie mam tyle serduszek.
Ha, ja nie mogę. Ja szybko zwiewam, słuchajcie, na górę. W sumie tak naprawdę na górze jest najfajniejszy punkt, bo wszystko widać i kto jest na górze, ten jest najbezpieczniej. Słuchajcie, miałem ostatnie użycie wędki, udało mi się go strollować, wepchnąć, także teraz wykorzystujemy naszą przewagę. Zamykamy tutaj na klucz, mam nadzieję, że się nie dostanie tutaj szybko, słuchajcie, do góry. I zostało nam ostateczne starcie. Jeśli mi kibicujecie, widzowie, i liczycie na to, że wygram z pro, zostawicie kciukasy w górę, a jeśli to zrobiliście, to bardzo wam dziękuję i napiszcie mi w komentarzu. Już zostawiłem kciuka w pro, a na pewno to docenię, słuchajcie. Dobra, gdzie on jest? Musimy teraz go namierzyć, żeby mnie tylko tutaj nie zepchnął. Okej, tutaj go nie widzę nigdzie. Nigdzie. O, patrzcie, idzie, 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 idzie. No i zleciałeś.
O!
Co ty myślisz, że tutaj tak łatwo wejdziesz, kolego?
Ej, co ty robisz?
Ja cię tu nie wpuszczę.
Co ty robisz, jak ja zaraz... Poczekaj, jak ja zaraz bym wziął i swoje miecze powyciągnął.
Swój miecze?
Ty, no przestań, przestań, swoje miecze jakbym powyciągał, to bym miał.
A nie dasz rady, słuchaj. Ale ja mam tutaj miecze, słuchaj. Ja zdobyłem dwa miecze.
Skąd ty masz taki miecz? Przecież to był mój miecz.
Wyrolowałem cię normalnie, pro. Wyrolowałem cię, nie dasz rady tutaj przejść. Haha, i co? Zrobiłem ci murek. GPlay górą, GPlay górą.
O nie, o nie, jeszcze tak mnie boli teraz wszystko.
Wow, zleciałeś. O. No to co, kolego, może ostateczne starcie, co?
Dobra, dawaj, dawaj w takim razie, dawaj.
Chcesz się zmierzyć ze mną? No dobra, no to pokaż, jaki jesteś pro. Masz w ogóle mieczyk jakiś?
No nie mam, nic nie mam, bo wypuściłem po prostu wszystko.
Bo ja mam. A ja mam. No to słuchaj, zobaczymy, jak ci się uda tutaj normalnie. No i to zabuduję cię. Na początku nie będziesz mieć, słuchaj, jak tutaj się wydostać. Ha, i co? I co, tak jesteś pro?
No weź, no przestań, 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 chodź tu.
No to dawaj. Pokaż, jaki jesteś pro, no. I uwaga, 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 ostateczne starcie.
No.
Ej, i chyba się udało.
O nie, nie, no przegrałem, przegrałem, po prostu jestem zły, strasznie zły, idę sobie po prostu stąd.
Jesteś, słuchaj. Ja nie mogę, słuchajcie, nie wierzę, wygrałem, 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 no to słuchajcie, chyba czas przejechać się naszym nowym nabytkiem, przecież wygraliśmy 1 000 000 złotych, wygraliśmy, słuchajcie, Lamborghini, które tam stało zielone, idziemy odebrać główną nagrodę i po prostu nie wierzę. Ej, chyba mam nadzieję, że wszyscy uczestniczy, słuchajcie, że nikt się nie schował w domku.
Gratulacje, gratulacje, konkurs się skończył, wygrywa pan GPlay.
Wygrałem? Mogę już wyjść z okręgu?
Tak, tak, jak najbardziej, zapraszam.
Uwaga, wychodzę z okręgu, wygrałem normalnie i ten puchar dla mnie, to ja chcę teraz się normalnie przejechać tą furką.
Brawo! Teraz tak, puchar, ale proszę pana, musimy pojechać w pewne miejsce, żeby wszystkim ogłosić, że to pan jest zwycięzcą.
No dobra, to jedziemy, chwila, ja tutaj zawrócę to autko, da mi pan tutaj je, da mi pan je, okej, dobra, także zapraszam do mojego nowego nabytku tutaj.
Będzie pan prowadził. Dobrze, oj.
Ma pan benzynę w ogóle?
Dobrze.
W tym aucie? Ma pan benzynę dla mnie?
A co nie ma benzyny?
Potrzebuję benzynę.
Nie ma benzyny w tym autku?
Tutaj niestety nie ma, nie jest zatankowane, także proszę tutaj natychmiast mi dać benzynę i jedziemy na oficjalne wręczenie nagród. I tutaj diamenciki też dla mnie pewnie, tak?
Dobrze.
Ja tutaj nie przepuszczę żadnego diamentu.
Tak,
Dobra, daje mi pan tą benzynkę.
jak najbardziej. No panie, niech ja tu muszę Słucham?
W czerwonym kanistrze. W czerwonym karnistrze taką benzynę mi pan da.
Dobrze, wie pan co, no ogólnie no mi nie dali, ja muszę tutaj wygrzebać z kieszeni, może coś będę...
Dobra, pojedziemy na razie tym autem. Panie, w ogóle wie pan co? Dać niezatankowane auto.
No nie przygotowałem się, proszę pana, no. Tak wyszło.
Gdzie to się jedzie ogólnie? Gdzie dokładnie to jest?
Tam, gdzie jest ten cały taki amfiteatr jakby.
Ej, a co to w ogóle za dziewczyny, w ogóle fanki jakieś moje? Ej, normalnie, ile mam fanek?
Tak, tak.
Fanki się na mnie rzuciły w ogóle, fanki, spokojnie, zaraz autografy będą. Ej, ja nie mogę, patrzcie, ile mam fanek. Ja cię, tu wszystkim, dla każdej normalnie autograf, słuchajcie, podpisuję i zapraszam wszystkich na scenę główną, bo teraz będzie wręczanie nagród. Także, proszę pana, ja już tutaj idę, także...
Już jesteśmy blisko, już jesteśmy blisko.
Dobra, dobra, dobra. Także co, widzę tutaj przegrani, wszyscy przegrani. Ja nie mogę, ej, ej, zostawcie mnie, co jest grane? Ej, jak to ja tutaj miałem mieć oficjalne wręczenie nagród?
Oj, chyba są źli, chyba są bardzo źli.
Co to ma być? Ej, zostawcie mnie, coś się na mnie...
Uwaga, uwaga, ogłaszam, że tutaj wygrywa pan GPlay.
No, proszę pan. Tak, wygrywam, ale to są tutaj...
Niestety uczestnicy są źli.
Oni nie umieją przegrywać, widzicie? Normalnie nie umieją przegrywać i nie mogą się pogodzić ze swoją porażką, dlatego wszyscy się na mnie rzucili i tak to właśnie wygląda. I tak to właśnie wyglądają ludzie, którzy nie umieją przegrywać. Nubek, haker i pro. Także co, myślicie, że jesteście tacy fajni? Pod kamerami tutaj robicie taką normalnie widowisko, nikogo to nie interesuje. Ja zwiewam, idę odpalić swoje nowe auto, a wy...
Proszę jechać autem, paliwo już będzie niedługo.
Dobra, ja zwiewam. O nie, pół serduszka mam. Uhu, idę do moich fanek, słuchajcie, idę teraz do moich fanek. Ja tutaj będę autografy po prostu wypisował, a z wami się, widzowie, żegnam, także dziękuję tutaj z moimi fankami. Trzymajcie się, pa pa.